Siema, jesteśmy w Berlinie. Berlin, jak wiemy, jest stolica, jedna ze stolic Europy, ale nie jest europejską stolicą kultury, bo co nim jest? Jest nim Wrocław. I właśnie my reklamujemy tutaj dzisiaj w Berlinie Wrocław jako europejską stolicę kultury 2016.
Mamy tu przygotowany promocyjny materiał, który rozklejamy po różnych stolicach Europy. Dziś jest to Berlin. Informujemy o imprezie Summer Beats 2011.
Zaraz zajmiemy się rozwieszaniem takich oto plakatów.
Summer Beats 2011 we Wrocławiu. Start wakacji Open Air. Już w najbliższą sobotę w Parku Tysiąclecia obok Centrum Handlowego Factory. Impreza zakręci się wokół klimatów elektro, house, trance i największych klubowych hitów. Nie możecie tam zabraknąć. Zaczynamy o godzinie 20.